Dobra. Teraz będzie moment chromowania naszego samochodu.
Sam moment, prawda, tutaj trzymadełko na naszą tutaj, prawda,
Opowiedz.
Po prostu chcemy wykorzystać aluminium.
szybę. Jest gotowe.
Chcemy wykorzystać aluminium z powodu dobrej właściwości.
Opowiedz, jak to zrobiłeś. Powiedz, jak to zrobiłeś tym.
Każda butelka przywiązana jest do prowadnicy. <laughs> Aż się obsmarkałem. Izolacją w kolorze czerwonym racingowym. I nie rusza się na boczki, prawda, gdyż jest związana na sztywno. Każda jest przywiązana do każdej i jeszcze do boczku z przodu, także nie rusza się w ogóle. I Pietrek nigdy się nie ogarnie, bo nie będzie słychać, że to butelka. Teraz będzie...
I należy nadmienić, że czerwony jest bardzo szybkim kolorem.
Tak.
Ponadto butelki usztywniają konstrukcję drzwi, w ogóle konstrukcję samonośną.
Konstrukcję nośną i w ogóle będzie turbo.
A teraz tutaj,
Dlatego teraz chcemy wykorzystać jeszcze aluminium do wykończenia.
znaczy aluminium, chrom.
Tak jest.
Tutaj będzie moment chromowania.
Oczywiście. Nie stać nas było na nową.
To jest chrom turecki chyba.
Tak, właśnie chciałem powiedzieć, że nie stać było nas na nową folię aluminiową, ale jest po kebabie. Ciut sosu tej sprawy.
Przy okazji piękny zapach w samochodzie. Zapach kebaba.
Ale wyjmij tą butelkę z będą.
Po chuj te choineczki zapachowe, prawda?
A, no tak, bo ta butelka na przykład już jest niepotrzebna, więc możemy się jej pozbyć.
Do następnego samochodu się przyda.
Przyda się do następnego samochodu dokładnie. I w tym momencie wystarczy wszystko zamontować i drzwi są gotowe.
W takim razie co, zabieram się do montowania?
Myślę, że to rzuć.
Dobrze.
Nie no.
Ale nie, ty to...
Nie, żeby nie.
Młotek mu tam wrzucić.
Potem wysłuchać. Pół litra lepiej wziąć.
Albo takie turbo widelczyki. Słyszałem, że pomagają.
Dodają dwa konie.
O, dobra.
Dobra, to co montujemy?
A jak?